No proszę, uczniowie zamiast tłumnie biec po wiedzę o emocjach, zdrowiu i seksualności, masowo głosują nogami i omijają tę lekcję szerokim łukiem. Oficjalne tłumaczenie? Bo lekcja jest ostatnia i nieobowiązkowa. No ależ oczywiście. To na pewno dlatego. Nie dlatego, że rodzice, nawet ci, którzy nie słuchają Radia Maryja, potrafią czytać i widzą, co się za tym kryje. Sprzedaje się nam to jako kompleksową wiedzę o zdrowiu, a tak naprawdę jest to koń trojański. Na opakowaniu napis witaminy i minerały, a w środku ideologiczny koktajl według standardów WHO, gdzie mówi się o przyjemności z dotykania własnego ciała przez czterolatki, gdzie słowo rodzina pojawia się rzadziej niż jednorożec w książkach o biologii. To nie jest porażka, to jest sukces społeczeństwa obywatelskiego. To cichy, ale potężny bunt rodziców, którzy mówią stop. Możecie sobie pisać dowolne podstawy programowe, ale to my wychowujemy nasze dzieci. Forsowanie tego przedmiotu to dowód na kompletną ślepotę i arogancję władzy, która myśli, że metodą gotowanej żaby przemyci rewolucję obyczajową do szkół. Okazało się, że żaba wyskoczyła z garnka, zanim woda zdążyła się zagotować.